Coś jedzie, ale tam daleko. Dosłownie tam wczoraj siedziałam jakieś pół godziny, czekając na autobus. Dosłownie, prawie się zesrałam, bo chciałam do toalety.
Tam są, czekaj, ile? 6 znaków zapytania.
Różnych wiadomościach?
Nie, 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 to jest tak, jestem w kamerze,
Jesteś, mogę ci nagrać.
bo nie mam podglądu, ponieważ wiem, nie?
Wow, ale to jest zajebisty aparat.
Te iPhony to jednak tylko będę miała 115 subskrybentów, to kupię kamerę. Na razie mam 35, także jeszcze chwila, ale wierzę w was, subskrybenci. Teraz wypuściłam filmik z masą niewidowską.
No.
Jak czekałam na autobus na Kabotach.
Filmik jest super akurat.
Tak?
No.
Dzięki. Mam nadzieję, że czegoś się nauczą moi subskrybenci. Dzisiaj jest dzień strajku klimatycznego. I ja i fragment naszej klasy i Julka oczywiście.
Tak.
Idziemy na ten strajk, ale najpierw idziemy do Marty, aby odebrać,
I bo mnie nie widać.
przepraszam.
Poczekaj, to ja być bardziej.
Ma sens. Aby wziąć, uff, jak to śmierdoli. Aby wziąć banery slash plakaty, które zrobiłyśmy wczoraj u niej. Więc teraz idziemy do Marty. Marta mieszka... I chyba będę musiała to wyblipować, żeby mnie później nie złapała i nie przygniotła do ziemi.
A nie na jakiej to jest...
Nie, nie ulicy, nie możemy podawać jej ulicy, ja mówię o stacji metra.
Ale ona nie ma... A, ale ona nie mieszka na Kalabrii.
Wyblipuję to. <laughs> O, prace robotnicze. I z Julką, jak przyszłyśmy tam wczoraj, tam jest taki piękny dom na ulicy Marty.
To prawda.
Dobra, ty zasłonisz adres, a ja im pokażę ten dom, dobra?
Znaczy?
Pobiegnij pod tablicę i zasłoń adres, a ja im pokażę. Szybko, szybko.
Jak dobrze.
Bo on jest taki piękny. Zastanawiałyśmy się, czy mieszka tam ktoś w naszym wieku, żebyśmy mogły się zakochać w tej osobie i odziedziczyć ten dom. Ale okazuje się, że najmłodsze dzieci, rodziny, które tam mieszkają, mają 20 lat.
Ej, no ale...
Trochę za stare dla nas.
6 lat różnicy? No, tak może być, okej, niektóre małżeństwa mają więcej.
5? Nie, właśnie. Ręka mnie już boli, Boże, vlogowicze. Ała, fuck. To razem z kamerą na 115 subskrypcji. Zbliżamy się na ulicę. Patrz, to jest jej ulica.
Mam powiedzieć?
Nie! No, idziemy. Widzę go.
O wow, ja też.
On jest taki piękny. Boże, widzisz, jaki mają teraz samochód?
O.
Ja wiem, ale chcesz umrzeć za 7 lat?
Nie.
No właśnie, idziemy na strajk klimatyczny.
No właśnie.
O Boże, jaki jest piękny. Widać adres?
A durna część naszej klasy.
Dobra, pobiegnij pod tablicę i zasłoń adres, a ja im pokażę. Szybko. <laughs> <laughs> Ręce trochę wyżej. Trochę wyżej ręce. O, dobrze, dobrze jest. To jest ten dom. Jest taki piękny. Patrzcie na niego. Marta! Wpuść nas, Marta.
Może jej tata.
A, o lol. Jesteśmy już u Marty. Pokażę wam pokój Marty.
Mój tata mówi, żebyśmy dały czadu.
Ale nie, to jest w pozytywnym sensie.
A ja to wchodzę codziennie jakieś 10 razy.
To powinnaś... Nie otwieraj oczu.
No ale tam się jedzie 20 minut z mojego domu.
You just have to say that you're fine when you're not really fine.
Ej, ładnie chyba jej zrobiłam, co nie, Julia?
Teraz otworzę.
Nie otwieraj. Prawda, Julia?
Ojej, no to musimy się posprężyć. Ja może ty mi to zrób, bo ja nie umiem.
Mhm.
Taka butelka. Tianfun.
No a nie mogło się wczoraj coś nawet jak było czysto w moim pokoju?
<laughs> To są buty pływackie.
Cztery rozmiary za małe.
I pod nimi były...